Witaj, Arnold! Nie nudzi cię generowanie obrazów za pomocą sztucznej inteligencji? Wow! Zdecydowałeś się przesłać je do Tindera. Myślisz, że ktoś się na to nabierze? Nie ma mowy. Nowa wiadomość! Zostałeś zaproszony na randkę, Arnie! Twoje nieszkodliwe zdjęcie w mediach społecznościowych, podobnie jak miliony innych, stanowi część bazy danych umożliwiającej rozpoznawanie twarzy na ulicy. W U S A co druga osoba dorosła znajduje się w bazie danych i można ją śledzić za pomocą pięćdziesięciu milionów kamer ulicznych. A I znajdzie cię na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ale nawet sztuczna inteligencja nie pomoże w twojej garderobie. W końcu ciężko wybrać pomiędzy dwiema zielonymi koszulkami. Arnold, najważniejsze to bądź sobą i zachowuj się naturalnie. No ale nie aż tak bardzo. Bazę popularnego czata G P T trzy można porównać do dwustu osiemdziesięciu pięciu tysięcy książek po dwieście stron każda. Jeśli ktoś czyta siedem książek tygodniowo, to dopiero po pięciu tysiącach czterystu siedemdziesięciu latach przeczyta ostatnią. A I poradzi sobie z tym zadaniem w zaledwie pięć lat, czyli o sto jeden przecinek sto czterdzieści trzy tysięczne procenta wydajniej niż człowiek. Nerwowy? Ja też. I oto ona. Wow, prawdziwa piękność. Jak ona się w tobie zakochała? To podejrzane. Czy ona śmieje się z twoich żartów? Bardzo podejrzane. Dziesięć strajków z rzędu? Wszystko jest tu podejrzane. Arnie, jesteś okropnym fotografem. Bez jaj. Czy ona jest robotem ze sztuczną inteligencją? Wygląda na to, że ona nie chce od ciebie miłości, ale czegoś innego. Lepiej uciekaj, Arnold! Granatnik X M dwadzieścia pięć wykorzystuje sztuczną inteligencję zdolną do samodzielnego rozpoznawania celów i wyboru metody eksplozji. Jednak najpopularniejszą bronią z A I pozostaną drony. Potrafią rozpoznać twarze z odległości mili i robią to w nie więcej niż dwie sekundy. Ale kto wie, może te drony zrzucą coś zupełnie innego niż bomby. Arnold, nie możesz tak łatwo pozbyć się tej cyberdamy. Czekaj, mam pomysł. Masz jej telefon? Pospiesz się, Arnold, musisz ją jakoś obezwładnić. Naciśnij czerwony przycisk. Chyba się udało, nadal żyjesz. Co do cholery. Arnold, myślę, że randkowanie to jednak nie twoja bajka. Może powinniśmy zapytać czata G P T, w czym tkwi problem? Ej, no znowu piszesz bzdury na czacie G P T? Arnold, przez ciebie sztuczna inteligencja pomyśli, że ludzkość jest głupsza niż jest w rzeczywistości, a to niebezpieczne. Czekaj, nie jesteś ciekaw, co czat G P T odpowie na te idiotyczne bzdury, które napisałeś? Nawet Elon Musk boi się, że A I może zniszczyć ludzkość, a ty tylko prowokujesz. Hmm, wygląda na to, że skończył ci się papier toaletowy.
Poznaj Gertruda i Arnolda. Ta świnka jest mądrzejsza niż Arnold. Nie, nie przez to, że ma chip Neuralink w mózgu, a dlatego, że dojeżdża tu autobusem, w przeciwieństwie do rudego głupka, który zaparkował samochód koło mafii za pięćdziesiąt dolców za godzinę. Na tej konferencji Elon Musk zaprezentuje proces instalowania zaawansowanego mikrochipu do mózgu słodkich małpek. A w przyszłości do mózgu człowieka. Arnold, przestań drażnić małpy kluczami. Widzisz? Super. Cóż, należało ci się. Nie rozumiem, jak Elon mógł zaprosić takiego głupka na konferencję. Z naukowego punktu widzenia Neuralink to całkiem proste urządzenie. To zbiór elektrod transmitujących elektryczne impulsy z neuronów mózgu do komputera. Lecz z technicznego punktu widzenia to nadzwyczaj skomplikowane urządzenie. Wyobraź sobie mózg jako kulę niezwykle pokręconych przewodów. A ty musisz ostrożnie się do nich podłączyć, niczego nie uszkadzając. Arnold, ruchy! Czas zapłacić za parking, bo inaczej laweta zabierze ci auto. Musimy jak najszybciej zabrać szympansom klucze. Z takimi cenami parkingu będziesz musiał jeść zupkę chińską do końca miesiąca. Właź w strój małpy to skuteczniejsze. Serio? Wiem, że śmierdzi jak bąki, ale to tylko chwila. Jeszcze raz, Arnold, dawaj! Ej, gdzie mi zabieracie Arnolda? Tylko ja mogę na nim eksperymentować. Elon, proszę, bądź z nim ostrożny. Ale w sumie, z kim ja gadam? Jestem tylko głosem w głowie tego matoła. Mózg Arnolda jest prawie tak duży jak mózg małpy, a ta wersja chipu idealnie mu pasuje. Dzięki Neuralink i Wi-Fi Arnold może gadać z innymi właścicielami urządzenia poprzez swoje myśli. Czerpie też korzyści z ogromnego wzrostu prędkości interakcji z internetem. Arnold, dawaj, skup się, dasz radę. Pobierz z neta język migowy małp. Zawsze w ciebie wierzyłem, Arnold. Ale nie wiedziałem, że zajmie ci to cały dzień. Myślałem, że jesteś tak głupi, że nawet chip Neuralink ci nie pomoże. Ale po prostu zapomniałeś go włączyć, kretynie! Gotowy? Wracamy autobusem z Gertrudem. Twój samochód został sprzedany, żeby opłacić parking. Wzięli za niego sześćset dolców.
Arnold, patrz! To ty! Ale z przyszłości! Stój, Arnold, on nie chce twoich ubrań, tylko pomocy! Dlatego lecisz do roku dwa tysiące pięćdziesiątego. Ojej, nie takiej świetlanej przyszłości się spodziewaliśmy. Rzeczywiście, do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Ziemia ucierpi przez globalne ocieplenie. Populacja planety wzrosła do ponad dziesięciu miliardów ludzi. To przeludnienie spowodowało brak świeżej wody. Wyobrażasz sobie? Ziemia jest niemal w ruinie, a oni walczą o Pepsi. Dobra, wracając do misji. W dwa tysiące pięćdziesiątym każdy ma cybernetyczne implanty. A ponieważ drony wroga mogą wykrywać implanty w odległości dziesięciu kilometrów, ty, Arnold, jesteś najbardziej niewykrywalną i niezniszczalną osobą w dwa tysiące pięćdziesiątym. To ty pomożesz zmienić bieg wojny! Żołnierze, zbiórka! Arnold, wróg zauważony na północy! Ale drogę blokują działa elektromagnetyczne. Zamiast pocisków wystrzeliwują impulsy elektryczne. A prędkość impulsowa przekracza siedem tysięcy kilometrów na godzinę. Musimy znaleźć schron. Szybko! Zejdź do metra! Uciekłeś przed dziełami, Arnold. Ale masz nowe problemy. Drony wykryte przez skanery. Nie bój się, Arnold, pamiętaj, te drony nawet cię nie zauważą. Wystarczy przebiec obok i wyłączyć zasilanie. Brawo, Arnold! Przyszłość nie była na ciebie gotowa. Idź dalej, kolego. Już prawie. Czas wyjść na powierzchnię. Arnold, wokół jest wielu wrogów. Wejdź do egzoszkieletu. Dzięki temu możesz zostać super żołnierzem i pokonywać duże odległości, nie męcząc się. A każda aktywność fizyczna jest dwadzieścia razy łatwiejsza. Nikt cię nie powstrzyma, Arnold! Teraz tylko rozgryźć sterowanie. Arnold, nie! Zabiłeś siebie z przyszłości! Dobra, nie ma się co rozczulać. Wrogowie są blisko. Masz miotacz ognia. Użyj go! O tak, kto by pomyślał, że kiedyś w Hollywood stanie się to? Arnold, uwaga! Rakieta! Arnold, niedobrze, żebyś umierał. Mam wiele pomysłów na eksperymenty. Ale może moglibyśmy przenieść twoją świadomość na dysk flash? Zastanawiam się, ile gigabajtów będziemy potrzebować. Trudno w to uwierzyć, ale mózg Arnolda ma ogromną gęstość pamięci. dwa i pół miliona abstrakcyjnych gigabajtów. Będziemy potrzebować dwa tysiące pięćset dysków twardych o pojemności jednego terabajta każdy. Dawno nie mówiłem, daj lajka i subskrybuj nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej. Biedny Arni, nie martw się, wkrótce będziesz cyborgiem pół robotem, pół człowiekiem. Wtedy nie będziesz się już niczego bać, wszyscy będą się bać ciebie. Hasta la vista, baby.
Duża część mózgu jest zajęta różnymi procesami życiowymi. Nawet do tego potrzeba milionów neuronów. Objętość pamięci semantycznej, czyli informacji zawartej w symbolach wiedzy o świecie, jest znacznie mniejsza niż objętość całkowita. Na przykład, aby nauczyć się całego języka angielskiego, potrzeba tylko dwunastu megabajtów. Nie martw się, Arnie. Udało nam się przenieść wszystkie dane z twojego mózgu. Choć faktycznie nie było tego aż tak dużo. Wszystko się zmieściło na jednym pendrive'ie. Zainstalowałem nawet kilka nowych funkcji. Teraz, tak, ty, Arnold, potrafisz rozwiązywać problemy matematyczne bez użycia kalkulatora. Precyzyjna pamięć robocza mózgu może pomieścić jednocześnie od pięciu do dziewięciu cyfr. To tylko około czterdziestu bitów lub pięciu bajtów. Możesz zwiększyć pamięć roboczą, łącząc różne elementy. Na przykład trzy, pięć, dwa to trzy elementy, ale trzy, pięć, dwa to jeden element. Arnold, możesz znowu zacząć żyć normalnie i nie musisz się już martwić bólem brzucha po zjedzeniu zbyt dużej ilości pizzy. Ale teraz kilka drobnych problemów, kolego. Tobi cię nie poznaje. Leżenie na łóżku jest problematyczne. I nie możesz jeść normalnego żarcia. Regularne jedzenie może spowodować zwarcie w twoim nowym cyberciele. I znowu to samo. Dobrze, że zadbaliśmy o wykonanie jeszcze kilku prototypów. Co będzie dalej? Wow! Patrz! Wygląda na to, że naukowcy stworzyli superkomputer, który może przewidzieć naszą przyszłość. I ma dla nas wiadomość. Posłuchajmy. W ciągu ostatnich stu lat liczba ludzi na planecie wzrosła czterokrotnie. W tym samym czasie ludzkość zniszczyła osiemdziesiąt procent całej fauny zwierzęcej, a zanieczyszczenie środowiska doprowadziło już do nieodwracalnych zmian klimatycznych. Dlatego w przyszłości z powodu globalnego ocieplenia nasze ciała będą się rozciągać, nasza skóra pociemnieje, nasze uszy urosną, aby lepiej odprowadzać ciepło. Wow, Arnold, będziesz wyglądał jak twój sąsiad Henry. Ale fakty są takie, że w ciągu ostatnich stu pięćdziesięciu tysięcy lat mózg Homo sapiens skurczył się o dwieście gramów i nadal się kurczy. Bardziej komfortowe życie prowadzi do bezczynności i degradacji. Homo sapiens może na zawsze pożegnać się z inteligencją. Hmm, cóż to zabawne. Myślałem, że nikogo to nie obchodzi. Co jest? Uuu, wszystko się baguje, guje, guje. Z każdym dniem coraz trudniej odróżnić wirtualną rzeczywistość od prawdziwej. Uuu, déjà vu. Wyluzuj, gamoniu. Bezpańskie zwierzęta często wchodzą do domów szukać jedzenia. A może to wszystko symulacja?
Spokojnie, stary. To złudzenie optyczne. Jak zmienisz kąt patrzenia, wszystko wróci do normy. Ale, jakby nie było, wszystko co widzisz to wytwór wyobraźni. Światło docierające do siatkówki zmienia się w impuls, który przekazuje informacje do układu wzrokowego. Stamtąd sygnał trafia do mózgu. I widzisz to, co widzisz. A wtedy... Oho! Śliczności! Hmm, kolejny glitch? A może efekt popularyzacji masowych trendów? Takie synchro może namieszać w głowie. Tak, Arnold, masz rację. Trzeba nagrać. Ale wyjmij telefon powoli i ostrożnie. Bo inaczej policjant pomyśli, że sięgasz po broń. Oto jak działa iluzja. Twór siatkowaty w pniu mózgu się pobudza. Ej, dokąd to, tchórzu? Arnold! Kto to? Nie, nie, nie! Nawet o tym nie myśl! Nie jesteś w Matrixie! Zły pomysł, Arnold. Prawie tak zły jak sequel do legendarnej trylogii. Poznaj Arnolda to halucynacja. A efekty są teraz trzysta razy silniejsze. I mózg Arnolda mieli się w papkę, tak jak on sam. To wymaga interwencji lekarzy. Co do... Też się teraz glitchuje? O, Arnold, wróciłeś w porę. Słońce umiera i zmienia się w supernową. A ty masz miejsca w pierwszym rzędzie na śmierć naszego Układu Słonecznego. Pożegnaj się z Ziemią. To burrito to był chyba jednak błąd. Jestem w kosmosie! W kosmosie! Jak stwierdzić, co jest prawdziwe, a co nie? Opiszcie w komentarzach swoje glitche. A ja... chyba idę poleżeć.